Dzień dobry, Katarzyna Karaśkiewicz. W dzisiejszych informacjach 10 lat prezydentury Andrzeja Nowakowskiego, dyspozytornia karetek w Płocku do likwidacji, a na koniec finał konkursu rowerowego PKN Orlen. Prezydent Andrzej Nowakowski podsumował swoją prezydenturę, a trwa ona już dekadę. W grudniu minęło 10 lat od objęcia przez włodarza miasta swojego stanowiska. A jak on ocenia te minione lata?
To już 10 lat. Dekadę temu, 5 grudnia, na fotel prezydenta miasta wybrano Andrzeja Nowakowskiego. Od 10 lat ten samorządowiec, był nauczyciel i poseł na Sejm, wpływa na życie miasta i jego mieszkańców. Dekada to wystarczający czas, by poczynić pewne podsumowania.
Dla mnie to, co ważne, to nie tylko dzisiaj kolejna okazja do podziękowania mieszkańcom Płocka, podziękowania wam wszystkim za to zaufanie ogromne, którego każdego dnia staram się nie zawieść i pracować na rzecz rzeczywiście naszego ukochanego miasta, ale także okazję do podziękowania wszystkim tym, którzy przez te 10 lat mi towarzyszyli. Nie tylko tym, którzy uwierzyli 10 lat temu, że warto zawalczyć o Płock, warto zawalczyć o to, żeby ktoś już przestał opowiadać takie bajki o tramwaju, a zaczął budować obwodnicę, zbudował wiadukt, zbudował orliki i inne boiska, zmienił zupełnie rzeczywistość naszych przedszkoli.
Jak przekonuje prezydent Nowakowski, bycie gospodarzem miasta to duże wyzwanie. W ciągu tych 10 lat trzeba było wziąć odpowiedzialność za wiele działań i zrealizowanych inwestycji.
Zwłaszcza na początku tych kryzysów nie brakowało, bo brakowało przede wszystkim pieniędzy w ówczesnym budżecie miasta. Później też był niełatwy czas kryzysu gospodarczego i trudnych decyzji związanych z podjęciem chociażby rozdziału kanalizacji, budowy obwodnicy, budowy wiaduktu, teraz budowy stadionu i sali koncertowej i realizacji, konsekwentnej realizacji każdego z tych projektów. I tutaj dziękuję również radnym miasta Płocka, którzy mnie wspierali, parlamentarzystom na czele z panią poseł Elżbietą Gapińską. Bardzo, bardzo dziękuję.
My oczywiście życzymy prezydentowi kolejnych lat owocnej pracy.
Pomimo protestów samorządowców, ratowników medycznych i płocczan, decyzją wojewody mazowieckiego dwie dyspozytornie karetek zostaną zlikwidowane. Zniknie także ta w Płocku.
Nie będzie dyspozytorni pogotowia w Płocku, to już pewne. Decyzją wojewody mazowieckiego od 1 stycznia 2021 roku zostanie ona zlikwidowana. Zaplanowano bowiem likwidację dwóch rejonów obsługiwanych przez stację pogotowia w Płocku i w Ostrołęce. O wysłaniu karetek decydować mają już tylko dyspozytorzy z Warszawy, Radomia i Siedlec. Zdaniem wojewody Konstantego Radziwiłła ta decyzja nie wpłynie na jakość pracy medyków oraz nie odbije się negatywnie na komunikacji między dyspozytornią a karetką, która wyjeżdżać będzie do pacjenta. Według wojewody system informatyczny pogotowia został przez minione lata przebudowany w taki sposób, że dyspozytor znający topografię terenu nie jest już niezbędny do wysłania karetki w konkretne miejsce. Wojewoda zapewnił również, że system działa po to, by zapewnić jak największe bezpieczeństwo pacjentom. Ratownicy medyczni z Płocka, którzy pracują w płockiej dyspozytorni, także według Radziwiłła nie powinni pozostać bez pracy.
W piątek, 11 grudnia, wręczono nagrody w konkursie Kodeks Rowerowy, który PKN Orlen zorganizował dla młodych płocczan.
Za nami wielki finał konkursu Kodeks Rowerowy, który PKN Orlen przygotował przy wsparciu płockiej policji oraz WORD Płock. Zasady były proste. Zespoły dwu-, trzyosobowe miały wymyślić 10 ważnych zasad dla bezpieczeństwa jazdy na rowerze. Do wygrania były m.in. voucher na nowy rower oraz gadżety do bezpiecznej jazdy. Wszystko o wartości 10 tysięcy złotych. Wziąć udział w konkursie mógł każdy uczeń szkoły podstawowej lub ponadpodstawowej z Płocka.
Potrzebna jest ciągła edukacja najmłodszych uczestników ruchu drogowego, bo właśnie ta grupa jest najbardziej zagrożoną grupą, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w ruchu drogowym. Kształtowanie takich pozytywnych podstaw, kształtowanie odpowiednich zachowań na drodze jest niezmiernie ważne dla ich bezpieczeństwa.
Finał konkursu odbył się w piątek 11 listopada. W Domu Technika wręczono nagrody zespołom oraz te indywidualne. To już kolejne działanie promujące bezpieczeństwo, które PKN Orlen podjął na terenie Płocka. Mamy nadzieję, że wszystkie te przedstawione zasady jazdy na rowerze przełożą się na zwiększenie bezpieczeństwa na drogach, chodnikach i ścieżkach rowerowych. Kolejny sezon rowerowy wystartuje bowiem już na wiosnę.
Serdecznie Państwu dziękuję i zapraszam na kolejne wydanie informacji.